Siemanko, witajcie, bitwa na żywo AE Phase 1. Moim zdaniem obowiązkowy czołg za Battle Passa, jeżeli ktoś się zastanawia, jest to jego pierwsza przepustka bitewna, jaki czołg zabrać, to myślę, że Phase może być dla niego genialnym rozwiązaniem, bo nie wiem, ja mam takie wrażenie i mam nadzieję, że nadal Phase po prostu spisywał się bardzo dobrze, jest dosyć uniwersalny na każdą mapę, może być trochę takim czołgiem wsparcia, może być czołgiem na pierwszą linię nawet i żeby pograć na wieżę. W gruncie rzeczy przyjemne, dobre działko, może nie idealne, ale na pewno potrafi swoje zrobić. No i też całkiem ok pancerz. Na początek ja wceluję się, bo może ktoś jeszcze tutaj będzie przejeżdżać. Jednak muszę zwrócić uwagę na to, że z tyłu mogą się czaić niszczyciele, dużo czołgów na spocie, ok, oni mają dużo ciężarów, nie udało się zrobić nic na początku. Batchat, co jest? W ogóle Batchat stamtąd wychylił się i do mnie strzelił dwa razy. Wracamy do ciężarów i minusem na pewno Phase'a jest to, że ta bazowa prędkość maksymalna trochę odstaje i tam warto dorzucić turbosprężarkę, dosyłacz. No i jako trzeci moduł możecie dać wzmocnienie, jeżeli chcecie i lubicie, a jeżeli nie, no to wentylacja na przykład by się dobrze spisywała. Pociski przeciwpancerne 258 penetracji i mamy hity, które mają 340 peny i to też jest super zaleta, że jak wylosuje nas na te 10. tiery, no to na tych hitach mając 340 penki praktycznie poradzimy sobie z każdym czołgiem. Dobra, teraz już mamy swoją pozycję i szukamy dobrych wymian. Jest AMX M4, na którego akurat załaduję złoto. Myślę, żeby go tam poprzebijać po wieży. Nasze dwa typy grają sobie też na wieży. Jest obiekt 257. Zobaczymy. O, tutaj powinien to być łatwy strzał, natomiast nie siedzi. Włas dosyć małej wielkości, to też jest zaleta. Wieża dużo odbija w tego phase'a. Minusem jest to, że dolna płyta jest dosyć spora i akurat jeżeli jej nie schowamy, no to dużo nawet ósmych i siódmych tierów może nas przebić. Ale dosyć łatwo jest ją schować z taką depresją działa. A co do kadłuba, to też kadłub swoje potrafi odbić. Zobaczcie, że Centurion nam jedzie na plecy i ja chcę się zaraz na nim skupić i się na niego obrócić, bo tutaj w sumie mamy trzy czołgi w tej samej pozycji. O, obiekt jedzie jeszcze na plecy, więc ja już się odwracam, wracam do przeciwpancernych. Teraz podjadę trochę bliżej, żeby grać na wieży, żeby go wypychać. Tu jeszcze Centurion może być. Ja spotuję dla naszego Chariotera z tyłu. A nie udało się. Nie, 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 nie chcę być tu wypchanym. Jest Centek, nasza bezeta po prostu wiedzie.
Centek chyba jest stokowy. Czołgi ciężkie wjeżdżają, więc teraz tak. My musimy rozwalić sobie te czołgi, które są tutaj przede wszystkim. W drugiej kolejności musimy przelać się, ja tu go dotaranuję, za ten kamień, bo moje czołgi ciężkie prawdopodobnie tego nie wygrają i zginą zaraz. Więc o co chodzi? Chociaż nie, nasz typ się trzyma, mamy HP, mamy argumenty do tego, żeby to wygrać, więc ja wracam. Już myślałem, że będę musiał cofać się i grać za kamieniem, ale powinniśmy dać radę. Dobiję mu tego Conquerora. Na plecy, co prawda, może jeszcze jakiś Bat 12T albo Szarmutant jechać, ale powinno być w porządeczku. No, mamy AMX M4. Tu wyjeżdża obiekt. Jeszcze gdzieś tam Tygrys może być spóźniony, ale powinniśmy sobie dobrze poradzić. Tutaj cyk, przebijamy obiekta i udało się to utrzymać. O co mi chodziło? Żeby stąd przelać się i wrócić za ten kamień i grać ze standardem, z Charioterem, bo myślałem, że nasze czołgi ciężkie tutaj przegrają i będziemy w niekorzystnej sytuacji. Jeżeli ja bym został po tej złej stronie, to wtedy na pewno bym zginął, ale jednak nasi sobie dobrze poradzili, poprzebijali, chyba lepiej zagrali niż przeciwnik i ta szarża im kompletnie nie wyszła. Może Phase nie ma jakichś takich super argumentów według statystyk czystych, parametrów czołgu, ale ja mam coś takiego, że tym Phase'em naprawdę dobrze mi się gra i jest to czołg po prostu fajny, taki amerykański, <laughs> jakby to można powiedzieć, uniwersalny, jak już mówiłem na starcie i zobaczymy, czy przez resztę bitew też tak będzie mi się grać, ale myślę, że powoli podtrzymuję swoje zdanie takie i opinię, jaką miałem kiedyś. No, zastanawiam się, bo tu RHM, ten Szarmurat. Dobra, chyba muszę pojechać po tego szara po prostu dookoła, chociaż nie wiem, co z TVP-kiem. Szarmurat ma jeden pocisk, jest Buras, zostałem wykryty. Szarmurat ładuje, tyle żebym się nie utopił. TVP i RHM, tego nie wiemy, co te czołgi robią. One mogą być tu, mogą mnie strzelać w plecy zaraz. TVP mnie strzela, nie wiem co z RHM-em. Ale już zaraz powinienem być tutaj w miarę bezpieczny. Schowam się teraz tak. No i TVP zdążył, Szarmurat no kończy przeładowanie, więc no ja nie mam go na jeden strzał. Liczę na to, że ktoś mi pomoże z nim. A jeżeli on po mnie pojedzie, to ja muszę jakoś oddać w miarę szybko strzał i się cofnąć. On kombinuje. No, no, no. Okej, zrobimy to trochę inaczej. Przejadę sobie za ten kamień. RHM został tam, okej.
Strzelił, ale nadal jestem na magazynek od niego. Dobra, strzał. Oj, i chyba ginę. Niestety. Podjazd się nie opłacił. Myślałem, że może jakoś lepiej będzie można w niego wjechać od razu, ale sprytnie pobawił się wokół kamienia i wykorzystał swój magazynek. Już jesteśmy w kolejnej bitwie, ale jeszcze sobie sprawdzę wymagania na oznakę biegłości. Na 9. tierze amerykański Phase na 100% to 4000 uszkodzeń. Ja dawno nie grałem, dlatego tak szybko te procenty mi się wbiły w pierwszej bitwie. Zobaczcie, że mam 98,5 i może w tym odcinku spróbujemy dobić 100% biegłości. To nie daje żadnego paska ani nic, ale 100% na czołgu zawsze cieszy i trochę takie mini wyzwanie sobie dorzucę, żeby tutaj dobić do 100%. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Rzeka Perłowa, bez zaskoczenia pojedziemy na stronę czołgów ciężkich i w sumie aż tak dużo tych ciężarów nie ma, ale kogoś jak najbardziej tu możemy spotkać. Jest kontender, ale nie zdążyłem. Joch wjechał już do góry. Mamy za sobą TS, mamy za sobą 60 OP. Żółwik się pokazał. Na żółwika załaduję złoto, to 340 peny będzie robić robotę. O, jest TS5. I cyk, przebijamy sobie TS5. Myślałem, żeby zagrać na Jocha, ale dopóki żółwik i TS5 się wychylają, no to ja z tego jak najbardziej skorzystam sobie. Cyk, kolejny strzał mi wchodzi. I teraz kontender, spróbuję gdzieś podjechać. Jakby bardzo nie podoba mi się to, że na tej mapie na przykład ten Joch wjechał, ok, on stąd jeszcze ucieknie, ale gdyby ktoś pojechał sobie tutaj, to on nie ma drogi ucieczki, a my jesteśmy tu na tyle szybko, że wolniejsze czołgi, które tu dojeżdżają, one nie są w stanie podjechać, bo zanim oni podjadą na przykład do tych pozycji, no to ja zdążę wpakować 2-3 strzały, czołgi z prawej wpakują kilka strzałów i one giną na przejeździe. I teraz są zamknięte za tym kwadratem i no nic nie mogą zrobić, a my możemy sobie na przykład wjechać w tego Jocha albo powoli gdzieś tam wyciągać właśnie tą TS5 i tamte pojazdy. Oni są trochę bezbronni. Jakby taka mini wiadomość dla Wargamingu, może ktoś ogląda, no to ta mapa jest trochę źle skonstruowana na tej flance. Powinna być możliwość jakiegoś podjazdu innych czołgów <laughs> ciężkich w miarę lepszy sposób, bo niestety ten schemat się bardzo często powtarza i to nie jest takie fajne, nieważne z jakiej strony jesteście. Ok, nasz 60 TP podjechał, tu jest Joch. Szybkie kątowanie, żeby w razie czego odbić. Co do kątowania właśnie phase'em, to jest pewien minusik i niuansik, mianowicie on po bokach ma takie miejsce, mniej więcej tutaj, które można przebić, jak się kątujemy i jakiś ogarnięty gracz je jak najbardziej zauważy i wykorzysta, ale Co chciałem powiedzieć? Na jakiś większy dystans, jeżeli będziecie się kątować, to powinno spoko to funkcjonować. Szanuję swoje punkty wytrzymałości, nie rozlewam się nigdzie, nie tracę głupio tego HP. Teraz przypatrzcie się, co się dzieje na plecach. Tam TVP walczy z T54. Na razie żółwik tu się nie wychyla, to jest piątka padła i myślę nad tym, żeby bardziej wrócić na środek. O, Fosz tu wjechał, więc muszę być gotowy na Fosza. Fosz -1. Fosz tu będzie wjeżdżać, czy jak? Jak Fosz się wyładuje, no to ja go kasuję. Nie ma w ogóle o czym mówić. Tylko jestem gotowy, żeby tutaj przyjąć go odpowiednio. Żółwik kombinuje. Chyba załaduję złoto na tego żółwika. O, jest już na jeden strzał. To jest dobry news. Dobra, dobijam żółwika. Nasz TVP jedzie na plecy tego Fosza. I Fosz... Co zrobi Fosz? On nie ma takiej dobrej gry w tym momencie. Takim niszczycielem tutaj manewrować. Zobaczcie, że to nie jest łatwo. A my z tego wszystkiego pięknie korzystamy. No i zadałem już 3800 uszkodzeń. Zaczyna nasz procent biegłości rosnąć. To jest dobry sygnał, żeby zrobić jeszcze więcej i zrobić większy progres. Jest Skorpion, który jest wcelowany, ale jak widzicie odbija się od kadłuba prawdopodobnie. TVP mam nadzieję, że mi dobije tego Fosza. Tak, bo to było największe zagrożenie. Co ze Skorpionem? Czy on coś zrobi? Jest grille na strzał. Ja myślę nad tym kontenderem. Korci zjechać na dół po prostu po tego kontendera. On dał dwa strzały. I wiecie co? Chyba to zrobię. Chyba to zrobię. Jak mi grill nie strzeli... Oj. Ja wjeżdżam po prostu i strzelam w kontendera. Chowam się od grilla. Byle żeby tutaj nie zebrać od niego i będzie git. Grill powinien być celowany w inne czołgi. A my sobie wydoimy tego kontendera. Grill strzelił. I mamy go pięknie plecami. I jeszcze 60 TP w ogóle dojechało. To jest rewelacja, że my na tym nic nie tracimy. Aż tak dobrze nie sądziłem, że to wyjdzie. Cały czas ten grill podjeżdża. Myślę, że spróbuję go dobić zaraz, jeżeli będzie okazja, ale najpierw muszę dobić sobie kontendera w wieży. Dobra, mamy kontendera. Grill padł. Elegancko Arta go wyjaśniła. Skorpion strzelił, EBR został. Nie wiem do końca, gdzie jest EBR, obstawiam, że na środku. A Skorpion w swojej miejscówce, na przykład tu. Okej, to nie weszło. O, jest Skorpion, który ucieka. Czy dam radę go dobić? Dam radę coś mu jeszcze zrobić? 99% biegłości, więc serio jest szansa na to 100%. W tej bitwie na pewno nie, ale ogólnie to jest EBR na plecach.
I co tym eberkiem, kolego, zrobisz? Będziesz uciekać? Dostał 402, idealnie. Właśnie za to lubię to działo, to ta uniwersalność, także jest to przyjemne działo. Można w każdym momencie czy przysnajpić, czy na blisko swoje zrobić. No teraz będziemy się gonić z EBR-em prawdopodobnie. No i EBR nie będzie już dla mnie, ale i tak to była fajna bitwa. A jeszcze zostało mi bardzo dużo HP, żeby zagrać w sumie kolejną. <laughs> Jesteśmy w dobrym losowaniu, bo lotnisko, ale na 8 tiery bez artylerii. Zagramy sobie w tej miejscówce, żeby oddać strzał do kogoś, kto będzie spóźniony wjeżdżać albo wolniejszy. Bo może jeszcze taka okazja będzie, chociaż na razie nikt nie jedzie. Jest Defender włas, niestety nie przebite osłony. W sumie Defendera mógłbym przebić po wieży, po prostu ładując golda. Ojej, tutaj wjechała kontra. Nie byłem gotowy, bo nie przeładowałem. Gdybym grał na przykład z wentylacją, to by udało mi się przeładować. Jest M103, widzę włas i tam mi wchodzi, od razu cofam się i też nie wiem, czy widzieliście, ale delikatnie skręciłem wieżę w taki sposób, żeby bardziej schować mój włas. Taki trochę już nawyk z E6, jak trochę więcej pograłem, to zauważyłem, że ta taktyka jest niezła. Po prostu jak macie im większy włas, tym oczywiście to będzie skuteczniejsze. Może teraz tego Defendera trafię? Niestety nie trafię. Myślę poważnie, żeby załadować złoto na Defendera, no co by nie mówić, my tutaj gramy pod 100% biegłości, więc trochę myślę, że też zrozumiecie ideę strzelania z tego golda, żeby tu wszystko przebijać ładnie, bo to nie jest byle co, wbić sobie 100% na jakimś czołgu. Okej, no tak się uspokoiło, że powiem wam, że może ja wjadę sobie na balkonik. Defender się wychyla, niestety nie przebijam, ale też nie było czasu tego wcelować się. Dobrze, z lewej strony Contender na coraz więcej sobie pozwala. O, jest ten Defender, ale znowu nie zdążyłem, ale zobaczcie, że teraz weszło. Teraz chciałbym się skupić właśnie na tej flance, gdzie jest Contender i Gąkiewicza, bo te czołgi wjechały już bardzo głęboko. Też już teraz w sumie się cofnęły. Natomiast mam wrak i za tym wrakiem prawdopodobnie będę mógł się wychylać i strzelać, ale Wutek się wbił. Gdzie się Wutek wbił? Dolna płyta. Widział kawałek dolnej płyty. Przepchnięcie tego wraku będzie korzystne dla mnie, bo ja wtedy w pełni schowam swoją dolną płytę. Gąkiewicz gdzieś oberwał. Ja wychylam, strzelam. Dopóki teraz nie zbiorę drugiego strzału, to postaram się tak pracować nad nimi. Ale niestety lywę trochę tu mnie przyblokowało. Jest Skorpion. Ja nie wiem, czy on ma rozwaloną gąskę, czy go wyrzuciło, czy co, bo można sobie do nich... Okej, lywę się cofnęło w końcu.
Ulala, ten Wutek znowu gdzieś tam wpakował ten strzał. I znowu w dolną płytę, on tu widzi tą dolną płytę, to jest dla mnie zaskoczenie mimo wszystko. Celowałem Gąkiewicza, nie weszło. Odpuszczam, odpuszczam, bo to nie są dobre wymiany dla mnie. Jeżeli ja za każdym razem będę zbierać od WTK, to prędzej czy później zginie, a dzieje się dużo na drugiej stronie, bo tam kontender gdzieś przejechał sobie i ten kontender na pewno będzie do rozwalenia, tylko okej. Myślałem, żeby nie wjechać na balkonik, ale już nie będę ryzykować, po prostu cofnę się. Możliwe, że stąd coś jeszcze strzelę do tego kontendera, który w sumie, nie wiem, pokazuje bok wieży. Dolna płyta. Zdążyłem. Elegancko. Leopard PT tam po HP, wyrównana bitwa. Musimy się oszczędzać na pewno. Te bitwy na lotnisku zazwyczaj są dosyć długie, co pod względem, moim zdaniem, robienia damage'a i wbijania biegłości jest naprawdę korzystne. Ja wiem, że mapa lotnisko jest taką kamperską <laughs> mapą i wiem, że większość graczy nie lubi lotniska, ale jak ja mam zrobić jakiś dobry wynik, taki w sensie solidny, nie może bardzo dobry, nie 10 tysięcy damage'a i w ogóle, ale jak mam zrobić, nie wiem, z 5 tysięcy damage'a, 4 tysiące, to na lotnisku praktycznie na luzie to zrobię, dlatego że no, bitwy są po prostu tutaj o wiele dłuższe. Dlatego, że no, premiuje tutaj bardziej pasywna gra też. Ale dobra, kontra wjechała do środka, do naszego T95. Objeżdża ona w ogóle go. Chrysler tu jest na dobicie. Wow, jak ja nie dobiłem Chryslera, nie wiem. Skorpion tu gdzieś podjechał. Naszego Gąkiewicza też nie dobija Chryslera. Chrysler się cofnie. Ja chciałbym też strzelić coś w kontrę, ale Wutek znowu do mnie strzelił. Skubany Wutek. Chciałem strzelić coś w kontrę, ale się nie udało. Ajajajajajaj, niedobrze, niedobrze się dzieje w tej bitwie. Niekorzystnie. Minus 2000 HP. Skorpion gdzieś się cofa. Wjadę na górę? Dobra, wjechałem. Prawdopodobnie niewykryty. O, czy tu będzie jakieś bicie na niego? Chyba zaraz tak. Mamy go. Tak jest, 386. Weszło w tego niszczyciela. Więc dobrze, opłacało się tu wjechać, ale mogłem tutaj być już wcześniej, bo na przykład stąd wjazd tego Contradictious to byłoby o wiele prostsze niż wychylanie się ze środka, ale to już po ptakach, <laughs> jak to się mówi. LC1 mógł przejechać sobie tam i może mnie podświetlać, co jest minusem, dlatego boję się trochę wychylić, bo ten Leopard PTA gdzieś tam czeka na środku. No są trochę takie niuanse teraz w tej bitwie, gdzie trzeba będzie zwracać na wszystko uwagę. I mam spota, proszę państwa, i mogę dostać od Leoparda, bo Elcek mi tu przejechał. Elcek wjechał bardzo głęboko. Skorpion jest tu wychylony. W LCK ja nic nie dam. Contender na strzał. Leo PTA. Kombinuję. Ja może mu coś wcisnę.
Uwaga, uwaga, nie zdążyłem, akurat się zdążyłem cofnąć. A w sumie w LCK ja też coś mogę dać teraz. A nie, on jest schowany. Ale jak zostanę zaświecony, to Leopard od razu do mnie strzeli. Tylko jak tutaj się wychyli kontender, to ja muszę jechać do przodu na przykład. Nasz light strzelił, Gąkiewicza podjeżdża. Nie mamy proga. LC będzie mieć dostępną całą stronę. Wiecie co? Myślę, że powinienem stąd uciec i pojechać na moją bazę. I to mówię całkowicie poważnie. O, jest Skorpion do góry, wow. Skorpion się wychyli, żeby strzelić do niego. Ja nie zdążyłem, niestety. No dobra, to ja nie wiem, czy się zdążę wrócić na moją bazę. Jak Skorpion ma taką pozycję, to trochę to utrudnia. Oni mogą zaraz wjechać na nasz balkon i to też będzie problem. A mi chodziło, żeby zająć na przykład tutaj pozycje takie bezpieczne, sobie gdzieś z tyłu. Ale są tarapaty. No i mam spota, nawet nie wiem od kogo. Od LCK jakiegoś czy co. Nie mogę stąd już uciec, nie mogę stąd już uciec. Jestem tutaj uziemiony. Tego słowa mi brakowało. Skorpion z lewej może być. Więc ja trochę bliżej tu podjadę. Jest ten leopard. Jestem na strzał od leoparda. Zostaw gąskę. Idealnie. Ale chyba nie zdążę. Może się on odbije. No nie odbił się. No zrobić, nie wiem, z 5000 damage, 4000. To na lotnisku praktycznie na luzie to zrobię. Szkoda, bo te trzy strzały od WTK, tak? WTK mi popsuł całą bitwę, ale to ja głupio się wychylałem pod niego. Przede wszystkim ten trzeci strzał, który zebrałem, no tam za bardzo, za bardzo popsuł mi ten strzał w Chryslera, bo to mnie trochę podirytowało i spróbowałem na siłę i to kompletnie nie wyszło, niestety. I lodowiec, to będzie ostatnia mapa w naszym dzisiejszym odcinku. Jest ok, dużo dziewiątych tierów, dużo czołgów ciężkich. Myślę, że będzie spoko. Mamy mniej na pewno tych ciężarów na flance, ale nadal tam pojadę, to znaczy nie wjadę już głęboko. Mamy co prawda EBR-a, to jest fajny dodatek, ale poczekamy sobie i ustawimy się na tym przejeździe. AMX 1390 wjeżdża na górkę, więc jednak to oni mogą mieć zaraz pewnie górkę. Już też nasze Rudo jeżdża. Celuję się tutaj i zobaczymy, co z tego będzie. Przejeżdża sobie obiekt bokiem. Nie weszło, szkoda, że to nie weszło. Obiekt chyba będzie się dalej wychylać. A ja chciałbym trzymać ten przejazd, żeby zobaczyć, ile czołgów po prostu przejedzie, żeby mieć tą informację. Załaduję złoto. Ja nie wiem, czy go po wieży nie przebiję ze złota, jeżeli trafię w wieżę. To musi być bardzo dobra bitwa. Żeby wbić jeden punkt procentowy, to trzeba trochę się postarać. Ale na szczęście tego obiekta po wieży, jak widzicie, przebijam. Nie muszę gdzieś tutaj specjalnie kombinować. Są takie punkty. Tak jest. Chyba to jest stokowa wieża.
Czy to musi być stokowa wieża? Tego obiekta 705. Dlatego tak łatwo to wchodzi. Im bliżej jarzma, tym lepiej. To T103 wjechało na górkę. Więc trochę się też pozmieniało. Oj, teraz nie wchodzi. EBR tu. Obiekt 257 może podjeżdżać i być dosyć blisko z lewej strony. Trzeba mieć to na uwadze. Okej, teraz nagle nic nie wchodzi. Jest obiekt. Zatrzymałem się o jakiś, nie wiem jak to nawet nazwać, skałę, cokolwiek. Tutaj taką wnękę wjechałem i niestety nie udało się strzelić. CC podjeżdża. Okej, to już jest znak, żeby powoli myśleć o cofaniu się. Też nasze 7.5 wjechało. Myślę, myślę, cały czas myślę, bo z jednej strony mógłbym tak grać, bo mamy 7.5 tutaj, z drugiej strony myślę, czy ktoś tu może dojechać od nich i popsuć te wszystkie plany. No dobra, jeszcze tutaj zatrzymam się. O, jest ten CC, kurczę, dostałem od niego. Niedobrze. Dobra, spróbujemy się pokontować na to 257. Mamy włas z prawej strony. Ja go przebijam po daszku. 4 do 7 minus 3000 HP. On się znowu wychyli. Teraz w przód to wejdzie ładnie, ale EBR jest na plecach i ten CC tu 705 podjechała. Ja tu chcę się cofnąć. Dokładnie tak. No, nie dobiję go nigdzie. O, A75 go dobiło. Super. Czy ja mogę? O, przebijam sobie tego obiekta, ale nasz obiekt dużo zbierze za to. Minus 4000 HP jesteśmy. W te miejsce mógłbym go przebić. Mamy meda na bazie, ale on nie ma na mnie bicia, tak musiałem kątem oka sprawdzić i się upewnić. Kunze Panzer nasz przejeżdża. Zobaczcie, że teraz włoski niszczyciel ma problemy, bo mamy to E75. To E75 jest kluczowe w tym momencie, bo ono pozwala nam, no już nam nie pozwala, na wyciągnięcie tego CCK. O, i on się teraz wychyli, bo my się obaj odbiliśmy. On nie trafił. Gąskowałem go. Nie powinienem iść w gąski. Pewne uszkodzenia. Nie wiem, ile ma pocisków. Ale widzę, że CS jedzie na plecy. No i niestety, ale mnie przebił. O, i zjechało te T103 i pozamiatało. No niestety, 99% biegłości. No w takiej bitwie nie zrobię 100%, ale największy problem mogę mieć do siebie za bitwę na lotnisku. Tam ten wutek był moją zmorą. Tym newsem kończę ten odcinek. Phase fajny nadal. Uważam, że jako podstawowy czołg za cenę 12 żetonów to jest rewelacja i polecam wam serdecznie, jeżeli się nad nim zastanawiacie, powinniście być z niego zadowoleni. Trzymajcie się, to elo.